Wtorek, 2 maj, 8:17. Zwykły dzień roboczy, ale ja wziąłem sobie dzień urlopowy, żeby mieć długi weekend. I dzisiaj jest święto flagi. Flagi dużej się jeszcze nie dorobiliśmy, mała gdzieś tam w oknie wisi. Jest wyeksponowana, więc wprawne oko ją zobaczy. Tak poza tym to przypominam picie wodę. Ja akurat piję yerba mate, ale mam taki plan, że dosypuję raz i dolewam więcej wody, więc im więcej piję yerba mate, tym mniej piję yerba mate. Więc wieczorem to de facto jest już woda tutaj praktycznie. Także no, jeszcze takie podsumowanie wczorajszego rocznicowego odcinka. Tak bardzo chciałem coś powiedzieć mądrego, fajnego, że przez cały dzień nic nie wymyśliłem. Jak się czasem za bardzo chce, to się nie udaje. Także dzisiaj nie planuję nic mówić mądrego, może coś się uda, a jak nie, to jeszcze <laughs> myślę, że do drugiej rocznicy coś powiem na temat pierwszej rocznicy. W każdym razie zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Tu specjalny punkt sprawozdawczy z dzisiejszych uroczystości związanych z Dniem Flagi Narodowej. Przed chwilą zakończyła się msza święta w intencji ojczyzny, regionu i gminy, miasta i gminy Otmuchów. Witam serdecznie mieszkańców Otmuchowa, witam przybyłych gości.
Bez ciebie wiosna znów, co ma koloru brak, jeziora moich łez Jasna mgła, bo jak zatrzymać sen, jak wytłumaczyć, gdy wciąż każdej nocy śnie, jak do mnie wracasz ty. Ojczyzna honor, wiara to siła, historia tego nas nauczyła. Zrywała więzy, wstawała z kolan, niezwyciężona, biało-czerwona, czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Znowu do tańca ktoś zagra nam, może już. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś.
Witaj dniu 3 maja, który wolność nam zwiastujesz. Iskra już ciebie zdaja, Polska dzisiaj witaj maj, 3 maj, król Polaków w ogóle. Witaj maj, 3 maj, król Polaków w ogóle.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj mi życie, niech świat mój się zarumieni. Niech mi zaśnie w pełnym słońcu kolorami całej ziemi.
Częścią celebracji są kiełbaski, hot dogi, popcorn, wata cukrowa. I chyba nawet piwo, ale w sumie nie jestem tego pewien akurat. Także hot doga sobie upolowałem. Znów będę cierpiał. Dobra, to wychodzi, że dzisiaj już chyba więcej nic nie nagram ciekawego. Teraz w ogóle zaczął deszcz kropić, więc szału nie ma nawet jak wyjdę na spacer. Także zdaje się, że dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem pod tytułem Obchody świąt majowych w Otmuchowie, czy jakoś tak. I teraz właśnie będę siadał i próbował to pomontować, żeby miało to jakieś ręce i nogi. No, także na dzisiaj to by było na tyle. Także dzięki i do zobaczenia już jutro. Hej!